Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. A moi drodzy, dzisiaj mam wam do przekazania parę dobrych, parę złych informacji, ale moi drodzy, zacznijmy może od tej najważniejszej i w sumie od tej, no, dobrej powiedzmy. Także moi drodzy, chciałbym wam coś pokazać, bo jak wiecie, ostatnio borykałem się z lisem i no, jak wiecie, żywołapka nie przyniosła żadnych rezultatów. No i miejscowy myśliwy stwierdził, że trzeba to załatwić inaczej. No i moi drodzy, chcę tu też oczywiście powiedzieć, że wiem, że są osoby, które hodują lisy i każde zwierzę jest cudowne i tak dalej, ale moi drodzy, dla jednych jakby szkodnikiem jest kurczę lis, dla drugiego dzik. Dla mnie na przykład dzik mi w niczym nie przeszkadza, ale lis jak najbardziej, moi drodzy. Wiecie, że nie jestem też fanem no zabijania, a równie dobrze mogłem dawno lisowi puścić kurę nafaszerowaną trutką, ale moi drodzy, dobrze wiecie, że nie robię takich rzeczy i wolę już, żeby mi wybijało stado, mieć z nim problem, walczyć, niż robić takie świństwo, bo uważam, że nie jest to fajne, takie otruwanie. No, nie wiem, no przynajmniej tego nie praktykuję i nie zamierzam. O, Trixinka sobie tutaj ładnie śpi, nie obudzimy, no i tak już obudziliśmy. No ale śpi, Trixie śpi, ja to trochę tobie zajmę. Ale moi drodzy, no niestety żywołapka nie przyniosła rezultatów i moi drodzy, trzeba było się wziąć za lisa, bo no przepraszam, ale nie pozwolę i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby jakby lis mi wchodził, mieć z nim cały czas problem, nie móc nigdzie wyjechać, bać się, żeby wyjechać na noc. No niefajne to jest uczucie, żeby tak jakby bać się tego lisa i być jakby przed nim uważać, także moi drodzy, no stety bądź niestety, ale lis został załatwiony i tu mam jego zdjęcie. Moi drodzy, a teraz przedstawiam wam nagranie nagrane parę dni temu, jak moja siostra jechała do domu i sami zobaczcie, co zobaczyła.
Maksiu, czy ty widzisz to, co ja? Zobacz. Był u ciebie pod płotem. Ucieka.
Zobacz, się w ogóle nie boi. Tu leży. Nie wiem, czy coś ukradł, czy co. Zobacz, widzisz go? Się w ogóle nie boi. Zobacz to. Zobacz, normalnie leży sobie. Ale numer co? Widzisz te oczy? O, to on. To ten sprawca. Zobacz, w ogóle. I się patrzy. Co, lisku?
Także moi drodzy, jesteśmy tutaj na skarpie. Piękny widok i piękna paczuszka od Fermo. I moi drodzy, mamy dla was z Fermo pewien kodzik rabatowy. Kodzik rabatowy Farma Maxa. Jak wpiszecie, to wartość koszyka zmniejszy wam się 5%, zniżka, taka zniżeczka malutka, ale warto zastosować. I moi drodzy, tutaj mamy paczuchę. I teraz tak, chciałbym wam pokazać, jest to paczucha od Fermo, jak zawsze zresztą. No i teraz chciałbym wam powiedzieć, dlaczego warto korzystać ze sklepu internetowego Fermo. Moi drodzy, przede wszystkim mają darmowe przesyłki od 40 zł, także warto. No i moi drodzy, szybka wysyłka i wysokie stany magazynowe i bardzo szeroka oferta dla wszystkich zwierząt hodowlanych. Także moi drodzy, zapraszam na sklep, link w opisie, jak zawsze zresztą. No i oczywiście pamiętajcie, z kodzikiem FarmaMaxa minus 5% na cały asortyment w koszyku. Moi drodzy, zapraszam do paczuszki, bo Fermo przesłało mi parę, a nawet dużo fajnych rzeczy, także już otwieramy, pokażę wam, jak to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak piękna paczuszka od nich zawsze, zawsze jest oczywiście. Okej. Poza tym nigdy nie dostałem brzydkiej paczuszki od Fermo. O, ale pięknie, moi drodzy. Nawet nie wiem, za co tu chwycić, jest tego tyle. Okej, dobra. Zaraz przejdziemy do tego, bo to jest dość ciekawy produkt. Tutaj mamy jedno, drugie, trzecie, moi drodzy. Okej, zacznijmy może, moi drodzy, od tego. Jest to solidna, solidna, naprawdę solidna. Nie szufelka, jak to, nabierak do paszy, o może tak bym powiedział, także na pewno się przyda. No naprawdę solidna, zobaczcie, zobaczcie tą jakość. Naprawdę super i oczywiście wszystkie te tutaj produkty znajdziecie na stronie.
No ale naprawdę.
No i lecimy dalej, moi drodzy. To jest, moi drodzy, pułapka na komary i muchy przyszła. Nie, co ja mówię, nie jakie komary, na muchy? Na muchy, no na muchy.
Pułapka na muchy, moi drodzy, taka, wiecie, zawsze na farmie trochę tych much się zbiera, także konieczna jest taka. No i moi drodzy, lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy. Okej, i to jest, moi drodzy, coś, na co czekałem, bo nigdy tego nie stosowałem i oczywiście nagramy z tego odcineczek, także łapa w górę zostawiajcie i nagramy sobie odcineczek. Jest to, jak to można nazwać, świeca dymna, jest to dezynfekcja kurnika dymna, o, poprzez dym, coś takiego, także mamy coś takiego i moi drodzy, będziemy to stosować. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Taki jakby proszek jest tutaj, o, coś takiego, także moi drodzy, zobaczymy, ale to już w przyszłym albo tam w następnym odcinku zobaczycie wszystko. Dobra, lecimy dalej. Do tego mówię, do tego za chwileczkę, moi drodzy. No i okej. I mamy, moi drodzy, tutaj coś również dla Nilusia. Mamy dla Nilusia taką piękne poidełko. Zawsze czysta woda. O, nawet jest Niluś, patrzcie. <laughs> Owczarek, no. Także nawet widzimy Nilusia na zdjęciu. Podłączamy to pod wodę, będę musiał wymyślić jakiś tam systemik, żeby to podłączyć, ale generalnie również sobie to zamontujemy. Także dzisiaj taki tylko unboxing. Dobra, lecimy dalej, dużo tych rzeczy. No i moi drodzy, teraz możemy przejść dalej, tylko to jeszcze położę sobie. Dobra. Tu jest paczka w paczce. Ok. I to będzie na tyle. Ok, no i zastanawiacie się pewnie, co tutaj jest. Coś, co też zawsze chciałem przetestować, bo jest to ciekawy produkt. I moi drodzy, również znajdziecie to wszystko na stronie Fermo. Oczywiście z moim kodzikiem zawsze zniżeczka fajna. Okej, dobra. Okej, dobra, moi drodzy. Jest to tak. Nie wiem, jak to na razie złożyć, ale to zaraz opanujemy. Ale moi drodzy, jest to karmidło zewnętrzne. 12-kilogramowe, tak, 12-kilogramowe, może o, pokażemy tutaj wam na zdjęciu, czekajcie, to sobie przytrzymam.
No dawaj, czekaj.
Moi drodzy, tu jest na zdjęciu widać, jak to wygląda. Jest to karmidło zewnętrzne dla kurek. Można tu im wsypnąć jedzonko i moi drodzy, gdy kura wejdzie na ten podeścik, automatycznie pasza się wysypie. Także nie ma tutaj żadnych, wiecie, gryzoni, nie będzie żadnych ptaków, choróbsk i tak dalej. Także jest to o tyle fajne, bo zwykłe karmidło po prostu jest narażone na choróbska i różnego typu takie właśnie rzeczy, szczury, także tego nie chcemy. I moi drodzy, właśnie po to jest to karmidło, żeby fajnie tak mieć. Ok, i z tego co widzę, to jest to chyba odwrotnie.
Okej, dobra, tak to działa. Dobra, tu mamy podeścik. Jakoś tak to jest chyba. Okej, dobra. O, tutaj mamy na pewno górę. Dobra. I moi drodzy, mogę wam tu pokazać, jak to wygląda. Kurka sobie wchodzi i tak to właśnie jest. Ale moi drodzy, tak jak mówię, to wszystko i resztę tych produktów wszystkich będzie na filmie regularnie którejś z tych rzeczy. Ale właśnie, moi drodzy, chciałbym wam zaprezentować produkt, o którym również więcej powiem niedługo, ale jak na razie chcę wam go zaprezentować. Jest to pułapka, moi drodzy, produkt taki, jest to pułapka. Szczerze mówiąc, dużo o tym nie wiem. Wiem tyle, że jest to produkt firmy Fermo, także oryginalny produkt. Oczywiście będziemy go testować i zobaczymy, czy fajnie się spisuje. I moi drodzy, jest to pułapka monitorująca na ptaszyńca kurzego. Pułapka, w której zobaczymy, czy tak naprawdę mamy tego ptaszyńca, czy nie. Z tego, co wstępnie wiem, ale może wam przeczytam tutaj instrukcję. Rozłóż pułapki w kurniku w miejscach, gdzie występują szpary i zakamarki, także w pobliżu gniazd. Drugi etap. Zapisz daty oraz numery pułapek w celu ich łatwej lokalizacji. Trzecie. Pozostaw pułapki w kurniku na 48 godzin. Czwarte. Zbierz pułapki i spakuj je w osobne worki strunowe. Piąte. Włóż do zamrażarki worki z pułapkami na 48 godzin, następnie wyjmij wkład z pułapki i sprawdź zawartość. Moi drodzy, jest to pułapka na ptaszyńca kurzego i sam jestem ciekaw, jak to będzie działać, bo no produkt jest ciekawy, także zobaczymy. Wszystko oczywiście na fermo.pl. Także moi drodzy, nic więcej, tylko zachęcić was do kupowania i oczywiście z moim kodzikiem FarmaMaxa macie minus 5% na cały asortyment w koszyku i przypominam również o darmowej dostawie od 40 zł. Jak coś kupicie, to oczywiście darmowa dostawa. Warto pamiętać, żeby uzupełnić koszyk powyżej 40 zł i moi drodzy wpisać kod FarmaMaxa. Także dziękuję wam za to wszystko. Może zobaczcie, ile tego jest. Naprawdę sporo produktów. Dziękuję oczywiście fermo.pl za tą całą paczkę. A niedługo, moi drodzy, widzimy się z kolejną paczką. No i zapraszam, link w opisie fermo.pl. Także moi drodzy, tak jak mówiłem, list załatwiony, lisa nie ma. No jestem po części zadowolony, bo jakby wiecie, jestem odciążony od tego, że nie muszę się martwić, tak jak mówiłem. Także osoby, które nie są za tym, bardzo bym prosił po prostu o nie zostawianie żadnych komentarzy, zostawić to w spokoju, olać temat, bo wiem, że są osoby, które są za tym, są osoby, które nie są za tym i absolutnie to rozumiem. Każdy ma swoje jakieś ten, ale mówię, no dla mnie jest to po prostu szkodnik, także nie byłem za tym. Próbowałem żywołapką, ale wiecie dobrze, że to nigdy nie przynosiło skutku. I tak jak mówię, no Zrobiliśmy to, także moi drodzy, przynajmniej jesteśmy teraz spokojni, że kury są bezpieczne w kurniku. Także moi drodzy, tak to wyszło. No co mam jeszcze wam do powiedzenia? Zapraszam was może nad staw. Pójdziemy do owieczek i moi drodzy, zapraszam was, bo mamy też dla nich tutaj fajne jakieś tutaj listki. Zaraz zobaczymy, co tutaj dla nich mamy. O, także one to wszystko zjedzą. Weźmiemy to dla nich, to tylko sobie... O, bierzemy to wszystko i zapraszam was nad staw. Moi drodzy, jestem na dole i trochę się przeraziłem, bo patrzę, jedna gąska, a one nigdy same nie chodzą. Ale widzę, że jest gąska sobie tam, a nie widzę piżmowych. Ale <laughs> hej, ty tu na mnie nie skacz, moi drodzy, ja mam tutaj dla tych wszystkich jedzonko i patrzcie, jak one zaraz sobie jedzą, ale dobra, zostawiamy. A, piżmowe są tam. Kaczuszka przynajmniej. No i kaczor też, także moi drodzy, z nimi się nic nie stanie. Tak jak myślałem, ale moi drodzy, ojej, a co tu? Urwały to? Ojej, ojej. Gąsior lezie? Ojej. <laughs> Szybko odkładam to. No co? Co? Jajeczko pewnie czeka tam, co? Ciekawe, czy chce siedzieć. Pewnie siedzi już. Czekajcie, zejdziemy. Zobaczymy, co na to gąsior. No leci tu do mnie, ty, ty, ty. Wyłaź mi stąd. Wyłaź mi. No. Ciężka akcja, moi drodzy, tutaj, widzicie? Ale sprawdzę tylko, czy jest jajo. No jest, moi drodzy, jajeczko. Jest bardzo nagrzane. I nie wiem teraz, czy ona chce siedzieć, czy co? Czy ona sobie nanosiła? Sorry za brak oświetlenia, ale nie wziąłem, kurczę, latarki ze sobą, bo coś mi mikrofon tam pierdzieli się, ale moi drodzy, jest jajeczko i nie wiem, czy je zostawiać, czy brać. Wydaje mi się, że je wezmę, a jak ona tu będzie jeszcze jutro siedzieć, to je już przyniosę i posadzimy. Ja mam na dzień dzisiejszy z tym jajkiem to będzie chyba, nie wiem, nie chcę skłamać, ale 10-11 jajeczek, także mogłaby już siedzieć, ale zobaczymy, co ona planuje, także no jak na razie zostawiamy. Kurczę, no ale z drugiej strony miało być do inkubatora, no ale już sam nie wiem, powiem wam. Stan wody w stawie masakryczny, jak wiecie, deszczu nie ma, także wygląda to jak wygląda niestety. No ale co zrobić? A czekajcie. Co ja tu widzę? Jajeczko jakieś? Skąd ono się wzięło? Ciekawe.
Ciekawe, skąd takie jajko tu się wzięło, moi drodzy? No ciekawe. No dobra, moi drodzy, także tak to wygląda. Jestem, no będę spał spokojniej, powiem wam, jak jeszcze kury jak kury. Ale powiem wam, teraz będę spał jeszcze spokojniej, jak wiem, że tutaj te kaczki, ten cały zwierzyniec są bezpieczne. Tak jak powiedziałem, wiele osób może się z tym nie zgadzać i rozumiem to w pełni. Także prosiłbym o pozostawienie po prostu żadnego komentarza. Mam nadzieję, że jakieś komentarze będą. <laughs> No, także moi drodzy, tak to wyszło. No innego sposobu już myślę nie było. Niestety. Próbowaliśmy, no ale co zrobić. Także owieczki sobie jedzą. One tutaj trawkę też jedzą, ale nie wiem, czy one sobie radzą z tą trawą, bo ta trawa to jest... Nie wiem ile potrzebowałbym tu owiec na tą trawę, bo mam wrażenie, że one cały dzień leżą i nic nie jedzą. No ale chyba nie. Także tak to, moi drodzy, wyszło. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Jeżeli oczywiście się podobało, to łapeczka w górę. No i moi drodzy, koniec z tym lisem. Etap zamknięty. Dziękuję, że byliście. Do następnego. Siemaneczko. Cześć wam!